Cześć, tu dla was Dekoder. Dzisiaj nagram dla, specjalnie dla K M A gameplay z LEGO Harry Potter Years jeden cztery. W grze są zaprezentowane cztery lata z filmu. Kamień filozoficzny, Więzienie Azkabanu, Komnata Tajemnic i Czara Ognia. Włączam kody. I tak odblokowałem. I tak mi nic nie blokuje, więc daję continue story. Nie wiadomo, czy w planach jest kolejna część, kolejne przygody, ale byłoby fajnie. Hm. Teraz będziemy zapieprzać Harrym. Jak to, jak to w filmie Straszny Film dwa Harry pojeb. <laughs> Dobra. Odblokowałem już sobie jakieś tam dwa czary i pieprzę to. Tylko sobie zrobię czara na ruchanie i będę sobie ruchał wszystko, co chcę. No. Ha, ha, ha. Szkoda, że nie mam tego klocka odblokowanego, bo bym mógł, bo by mi sumowało te takie duszki, a na razie nic mi nie idzie, nawet widać. Zapierdalamy. Hop, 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 hop. Hmm. Co za kot? Gdzie ten kot? Jemy kota. Lubię koty, ale kot zapieprza. Je, jemy koty. Koty są zajebiste. Dobra. Jakieś gówno. Takie coś my rysujemy, ale lepsze u nas w szkole. Dobra. Książkę sobie weźmiemy. Aha. Dzisiaj Dzień Kobiet, więc kwiaty się przydadzą. Tak akurat wygląda ta gra. Teraz pójdziemy chyba na kolejną lekcję. To jest czar Lumos. Uj, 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 tu do mnie. Maje, many, maje, maje. O. No.
Jak w filmie. Oj, ten kot jakiś czarny, zajebisty. Snake jebany. Kutas. Co taki wkurwiony. Dobra, trzeba zrobić czar, żeby, żeby ciągnąć kloca. Wypiję sobie drinka, żeby na przeczyszczenie. I sraka. Każdy ma takie coś sobie zrobić. O, a ten Ron chyba wyczytał, że, te, że ten czar też może być, że koty z myszami się ruchają. Jep. Dobra. Dobra, Hermiona, szukamy alkoholu. Trzeba się schlać, to ostro. O ile Snape nas nie przepuści do naszej dawnej klasy. Haha. Ops, sa, sa. I kupa. I kupa, i dupa, i sraka, i cipa. I dupa. I dupa. Dobra. Wezmę, zrobię to. Bo gameplay nie ma być długi, więc... Wcale, kurna. Dobra, tu jest jedno gówno. Dobra, Ron teraz też to szukaj. A, Paulo je, pa, Paulo jebany. Dobra. Teraz wprowadzę tego szczura, którego wydymałem wczoraj. Jep, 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 jep. A to jest... Co mi spieprzać? Dobra. Dobra, trzeba zajarać. O kurwa, uciekło. Haha, wyruchaj mnie. Haha, nie dostałem orgazmu. Chuj jebany. Dobra, tutaj bierzemy ostatniego kloca. Nie wiem, czego oni uczą w tej szkole. Anatomii? Na trupach? Już wiem więcej na filmach. Dobra, trzeba się schlać. Pijemy to. U, jak zajebiście, chyba dostałem czegoś. O. Dobra, dobra, jedziemy dalej. Wow. Dobra. To my się, kurde, y, że tak powiem, pożegnamy. I się, y, i se idziemy. Następny gameplay już wkrótce. Cześć. <laughs>